Siemanko ludzie, tutaj Dawid i to jest pierwszy odcinek serii King Arthur's Gold sezon pierwszy. Pierwszy odcinek będzie, można tak powiedzieć, pewnym poradnikiem. Dobrze, szybko wejdziemy na jakiś serwer. Niektóre odcinki będę nagrywał z kolegami. Albo z kimś z YouTube'a. To zależy. Dobrze, powiedzmy zamienimy się w wojownika. Najpierw pokażę. Jak widzicie, wojownik jako wojownik. Przytrzymujemy, no walimy super cios. Jak ktoś nie wie, jak się spadochronu używa, to spójrzcie. Myszka do góry nad swoim ludzikiem, nawet tak może być. Skaczemy i przytrzymujemy prawy przycisk myszki. Przytrzymujemy, trzymamy i idziemy. Spadochron ciągle nie będzie się tak trzymał. Wreszcie jakby gdzieś pęknie, ale i tak musimy go potem znowu użyć. Aj, tam łucznik mi strzela, wbił mi strzały. A! No dobrze. Odcinki nie będą... Pierwszy odcinek nie będzie za długi, ale drugie odcinki będą już dłuższe. Znaczy następne odcinki. Dobrze. Powalimy go. Dobrze, poszło. A, jak mnie wybili. A, ej, zlagowało mnie, przepraszam. Mnie laguje. A nie, no tak to nie będzie w tym kraju, no. Krwią mu uderzyłem. Od jedynki do zera na samej górze możemy minki pokazywać. Jak przytrzymamy Q, możemy w ogóle wybierać inne minki. A, zabije mnie. Aj, dobra, dobra. Jest, zabiłem go. Dobrze. Aj, mnie laguje. Gdzie to mam lagu? Utknie tu, utknie, utknie tu. Ej, przepraszam, wracam po krótkim cięciu. Muszę uspokoić trochę lagi. No i już jestem z powrotem. Ogarnąłem trochę te lagi. Tak myślę. Od czasu do czasu i tak będzie mi trochę lagowało. Ale to za to bardzo przepraszam. Szczególnie jak uderzam, zauważyłem, że mam lagi. Dobrze. To są jakby takie być komendy.
Tutaj czasami biorę tutaj, że mogę tutaj uspokoiwać lagi. No dobrze, powalczymy trochę bardziej. Teraz na poważnie walczymy. Dobra, dobra, to nie był dobry pomysł. I teraz muszę zamienić, weźmiemy drugą postać. Przepraszam, łucznik. Mam 40 strzał stąd. O właśnie, klikamy sobie tak, tak robimy. Czyli przytrzymamy, możemy tak się kryć. Łucznik także może wchodzić na drzewa. Jak widać. Przepraszam, zobaczcie, ile nagrywam. No dobrze. No i pokażę szybko, jak możemy wchodzić na drzewa, namierzać i strzelać. Możemy powiedzmy się ukryć między gałęziami. Możemy także tak szybko strzelać, tak do góry. No to już nawet jest mocne. <clears throat> Taką jedną rundkę szybko pokażemy. Pokażę strzelnictwa. No, w tego strzelimy. Aj, dobrze, nie udało. Łucznik mnie zabił. No teraz pokażę trzecią postać, zarówno ostatnią, no, budowniczy. Możemy zbierać drewno prawym przyciskiem, kamień, też prawym. Nie, prawym niszczymy, można tak dokładnie powiedzieć. No to trochę nazbieram. A lewy, jak przytrzymamy F na klawiaturze, możemy coś wybrać. Zatem lewym przyciskiem możemy też kłaść. Nie można powiedzieć, no teraz tak szybko pokażę, tak. Nie można... Aj. Muszę tutaj ściąć trochę drzewko. Jaki mi zniszczył. Aj, dobra. Zamurujemy mu trochę. Iść dalej nie możemy. To mi teraz zniszczy. Albo nie będę z nim się tutaj kłócił. Wyrzucę. No i to tyle na pierwszy odcinek. Zapraszam do subskrybowania i oczywiście łapkujcie. No to cześć!